Witam widzowie, dzisiaj coś z głębnika. Wejdziemy do środka może. To jeden z młodych. Zaraz im właśnie dam miskę do kąpieli. Tutaj widzę, że już jest jeden z młodych. Coś ma z okiem przymrużone. Trzeba mu jakąś kroplę wkropić, bo widzę, że ma przymrużone oko. Tutaj może będzie sam. Tu jakiś tydzień temu zakupiłem też młódka boka, proszę. Taki chudziutki był, teraz trochę się odpasł. Nie wypuszczam już, bo jastrząb strasznie bije. Pokażę wam trochę młodych. Jeszcze tak z 2 tygodnie i zacznę sprzątać. Widzę, że młode się nie wykluły jednak. Tutaj są jeszcze młode. Jeden z boków i jeden szariczek. Tu jeszcze są jajeczka popisane.
Tutaj mam dwie wydymki samice. Tutaj też jedna z samiczek z nią, z siwą, to co kupiłem. Młodego raz nakarmiłem, czy dwa razy i zobaczcie widzowie, chce jeść, żeby już go karmić. Sam lezie pod nogi. Tutaj lentak siedzi na jajeczkach. Tutaj moja samica boka z Budapeszty. Tutaj jest właśnie młódek czerwony. Tutaj jeszcze siedzą. No tutaj są jeszcze młode dwa również. Tutaj są dwa boki. Zauważyłem, że tak jak w celach siedzę, to wpadają inne i trochę ich dziobią. Tutaj też wyleciał z gniazda. Wiem, patrzę, jak to wszystko wygląda. Patrzę, tutaj się zaczęły już kluć, chyba nie jeszcze. Nie. Nie, jeszcze jajka nie są ponakuwane.
Właśnie przyszłem dać im wody i jeść. No widzowie, możecie się wypowiedzieć o tych wydymkach, bo zamierzam też donieść samczyki, bo tam siedzą wszystkie trzy samiczki. Powychodziły, widzę, dwie samiczki boczate, fajne. Będzie trzeba poparować tutaj jedna z nich. Tam samczyk też mój boczaty widzę. No, jakiś czas temu kupiłem taką boczatą właśnie równiutka, fajnie, tylko wpada w czerwone. Pewnie jak po czerwonych jest. Się sparuje z żółtym, bo widzę, że ona jest po żółtych chyba.
Mówiłem. Muszę przejść. To by było na tyle, widzowie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę, suba. Do zobaczenia.